Masz wrażenie, że twoja praca cię nie rozwija? Robisz swoje, ale w środku czujesz, że stoisz w miejscu. To uczucie nie znika. Może nawet masz wrażenie, że marnujesz swój potencjał. Może tęsknisz za poczuciem sensu, za rozwojem, za energią tą prawdziwą od środka. I wiesz co? To nie kwestia lepszej firmy czy lepszego szefa. Czasem chodzi o zatrzymanie się i zapytanie siebie, co tak naprawdę daje mi poczucie życia, sensu, co jest dla mnie ważne, gdzie chcę być za rok. Bo zmiana nie zawsze oznacza rewolucję. Czasem zaczyna się od jednego prostego pytania: czy to, co robię, jest naprawdę moje? Jeśli to wideo poruszyło coś w tobie, zaobserwuj mnie, zapisz sobie te pytania i za kilka dni jeszcze raz do nich wróć. Może wtedy poczujesz, że to właściwy moment, żeby zrobić pierwszy krok.